Jeśli chcesz grać ładnie brzmiące akordy na gitarze, to to, co Ci pokażę w tym filmie, bardzo Ci się spodoba, bo pokażę metodę, którą wykorzystuje m.in. Keith Richards z The Rolling Stones, która pozwala na proste technicznie akordy, ale brzmiące naprawdę bardzo ładnie i bardzo przyjemnie się je gra. Zresztą zaraz się przekonasz, pokażę Ci powiedzmy kilka wariantów tych akordów, na pewno znajdziesz coś dla siebie, co będziesz mógł od razu zastosować w piosenkach, które grasz. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Jeśli film się spodoba, będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz kciuka w górę, skomentujesz poniżej, oczywiście subskrybujesz kanał, a tymczasem weź proszę gitarę i przechodzimy już do lekcji. Jak wspomniałem, będzie bardzo praktycznie i pokażę Ci kilka gotowych przykładów. Zacznijmy od tego, że potrzebujesz przestroić lekko gitarę, bo wykorzystamy tutaj inne strojenie niż to standardowe. Wykorzystamy tak zwane Open G i polega to na tym, że przestrajamy trzy struny. Dwie te najgrubsze i jedną najcieńszą. Czyli patrząc od strony najgrubszych, dźwięk E przestrajamy do dźwięku D, czyli cały ton w dół. Następnie dźwięk A do dźwięku G, czyli również cały ton w dół. I analogicznie tak jak najgrubszą strunę z E na D, tak samo najcieńszą również z E na D. Czyli po kolei mówiąc, jakie mamy struny, są to D, G, D, G, H, D. Więc weź stroik, przestrój i lecimy dalej. No i kiedy mamy już tak przestrojoną gitarę, to jak zagramy wszystkie struny, nie gramy tutaj tej najgrubszej, czyli D w tym przypadku, szóstej. Tłumię ją tutaj kciukiem, dotykając od góry. To jak słyszysz, uzyskujemy ładnie brzmiący akord. W tym przypadku jest to akord G-dur. Stąd zresztą nazwa tego strojenia Open G. Oznacza to, że kiedy gramy właśnie otwarte, czyli te open struny, uzyskujemy akord G. I analogicznie jak zagramy poprzeczkę, na przykład na piątym progu, gram tutaj wszystkie struny znowu poza tą najgrubszą szóstą, no to też jak słyszysz mamy ładnie brzmiący akord durowy. I tutaj oczywiście musimy patrzeć na strunę piątą, jaki tutaj jest dźwięk, pamiętając, że ta struna jest przestrojona w dół. Czyli jak normalnie mieliśmy tutaj dźwięk D na piątym progu struny piątej, to w tym przypadku jest to dźwięk C, czyli mamy akord C-dur. No i analogicznie dwa progi wyżej D-dur. Tak więc grając coś takiego, zagraliśmy akordy w tym przypadku G-dur, C-dur, D-dur, znowu C-dur. Jak słyszysz, wykorzystując tylko jeden, jak widząc właściwie, wykorzystując tylko jeden palec i to daje nam możliwość zastosowania pewnych ozdobników, do czego za momencik przejdziemy. Jako ciekawostka dodam, że Keith z The Rolling Stones usuwa tą strunę najgrubszą, szóstą i w ogóle jej nie ma na gitarze, tylko gra wtedy 5. Oczywiście w przypadku, kiedy gra w tym stroju. No bo jak widzisz, te akordy wszystkie wykorzystują wszystkie struny poza właśnie tą najgrubszą, więc żeby przypadkiem jej nie zahaczyć, po prostu ją odcina i usuwa z gitary.
I kiedy mamy już te bazowe akordy, w bardzo łatwy sposób możemy dodać pewne dodane dźwięki, żeby ubogacić brzmienie ich. Jednym z tych sposobów jest dodanie nony. Polega to na tym, że na trzeciej strunie gramy dwa progi wyżej. Czyli jeśli mamy w tym przypadku ten pusty akord, czyli granie tylko pustych strun, no to oczywiście będzie to drugi próg na tej strunie trzeciej. Posłuchaj bez tego dźwięku i z. I oczywiście tak samo możemy na innych akordach, na przykład jak mamy tutaj akord C-dur, no to od piątego progu idziemy dwa progi wyżej na tej strunie trzeciej, mamy coś takiego. Możesz też złapać czwartym palcem i wykorzystać drugi, żeby pomóc pierwszemu z tą poprzeczką, wtedy większa szansa, że czysto zabrzmi ten akord. Jakbyśmy zabrali ten dźwięk, lekko zmienia brzmienie. Czasem będziemy chcieli zagrać w ten sposób, czasem w ten, ale warto znać ten ozdobnik. Kolejny to jest kwarta. W tym przypadku gramy na strunie drugiej i gramy jeden próg wyżej, czyli jak mamy G-dur, teraz zagram z kwartą. Słyszysz, myślę, to lekkie napięcie, które się rozwiązuje, kiedy tą kwartę zabierzemy. Tutaj dodam, że dla tych z Was, którzy znają teorię, że jak zagramy tutaj kwartę na drugiej strunie, to nie mamy w ogóle tercji w tym akordzie, więc tworzy nam się akord zawieszony, sus 4, czy mamy G sus 4 w tym przypadku. I oczywiście analogicznie możemy, załóżmy jak mam tutaj ten C-dur, no to po prostu łapiemy na drugiej strunie szósty próg. I jest ten sam efekt. Inny ozdobnik, jaki możemy zagrać, to jest seksta, którą zagramy na czwartej strunie, też dwa progi wyżej, tak jak z tą noną, czyli jak zagramy dla tego G-dur zwykłego na strunie czwartej drugi próg dodamy, to właśnie dajemy tą sekstę. I oczywiście, jak się pewnie domyślasz, w tych innych akordach, choćby w tym C-dur tutaj też możemy dodać, zagramy w tym przypadku na siódmym progu, bo jest po prostu dwa progi wyżej niż piąty. Natomiast to, co tak naprawdę najczęściej się wykorzystuje i to, co jest sednem tej lekcji, bo często właśnie w Rolling Stones jest grane, to jest połączenie seksty i kwarty, czyli coś takiego, czyli mamy na strunie czwartej dwa progi wyżej i na strunie drugiej jeden próg wyżej niż ten bazowy akord, czyli w tym przypadku, jeśli chodzi o G-dur, będziemy grali drugi próg na czwartej i pierwszy na drugiej. Dodajemy zarówno sekstę, jak i kwartę i zabieramy ją, czyli traktujemy to właśnie jako ozdobnik, czyli nie trzymamy cały czas, tylko co jakiś czas wrzucamy. Czyli mamy G-dur i jak słyszysz, wrzucamy to na chwilę.
Ładnie brzmiący ozdobnik, który oczywiście możemy także na tych pozostałych akordach wykorzystać. Na przykład jak mamy tutaj C-dur, no to oczywiście na drugiej strunie jeden próg wyżej, czyli szósty, i na strunie czwartej dwa progi wyżej, czyli siódmy próg. Czyli gramy i tak dalej. No i na każdym innym akordzie na D-dur, na przykład tutaj też jak najbardziej. To jest właściwie to, co grałem w tej demonstracji na początku. Właśnie te trzy akordy z dodaniem tego ozdobnika, czy właściwie dwóch, kwarty i seksty. Jako bonus pokażę Ci jeszcze jeden ciekawy, a prosty sposób na wykorzystanie tego strojenia. Zauważ, że mamy tutaj wszystkie puste struny, co daje nam dość unikatową możliwość, że możemy grać na jednej strunie jakieś dźwięki. Mamy to bardzo proste technicznie do zagrania, no bo wszystkie palce są wolne, więc mogę sobie złapać, załóżmy, tutaj na piątym progu i mogę przeskoczyć na dziesiąty i to nie daje mi, nie sprawia żadnego problemu technicznego, no bo palce są wolne, bo po prostu gram tylko puste struny. I to daje mi możliwość, że mogę grać jakąś melodię na jednej czy dwóch strunach. Załóżmy, wybierzmy sobie strunę drugą i teraz wystarczy, że znajdę sobie dźwięki w skali G-dur i mogę grać pozostałe struny puste, a na tej jednej strunie grać sobie jakąś melodię. Coś takiego na przykład. Albo mogę grać na jakiejś niższej strunie, załóżmy nawet na tej strunie G zagram. Znowu mam tutaj dźwięki skali G-dur. Musisz chwilę posiedzieć, jeśli nie znasz tych dźwięków, ale szybko znajdziesz. No i mogę, załóżmy w tym przypadku rozłożone zagram po kolei wręcz. Czyli bardzo prosty sposób, bez jakiegoś siedzenia długo i szukania tych dźwięków, gram jakąś melodię, czy to na wysokich dźwiękach, czy na niskich i łączę to z pełnym akordem, bo jest to bardzo proste, po prostu są to puste struny. Więc polecam, siądź sobie na chwilę i popróbuj na każdej z tych strun jakieś melodie, zobaczysz, że naprawdę ładne rzeczy w prosty sposób można wymyślić. I oczywiście możemy grać inne akordy, nie tylko te durowe z poprzeczką w tym strojeniu, aczkolwiek są one rzadziej stosowane, jak najbardziej da się jakieś ładne chwyty, ładne akordy znaleźć.
To jest coś, nad czym warto posiedzieć. Jeśli w ogóle interesuje Cię ciekawsze granie akordowe także w tym stroju, ale nie tylko, to polecam mój kurs Gitara ponad podstawy. Tam omawiam wiele różnych przykładów, także w Open G, ale nie tylko. Większość jest w standardowym strojeniu, kilka także jeszcze w innym, alternatywnym. Na pewno Ci się to spodoba. Link do tego kursu jest poniżej w opisie. Tam też jest link do darmowego poradnika, który jest jedną lekcją wyciągniętą z tego kursu, więc jeśli podoba Ci się takie ciekawsze granie akordowe, właśnie ponad takie podstawowe chwyty i akordy, no to myślę, że ten poradnik i ten kurs Ci się spodoba. Linki są poniżej w opisie. Jeśli film był dla Ciebie pomocny, będę bardzo wdzięczny, jeśli w zamian wspomożesz ten film i kanał poprzez to, że dasz po prostu kciuka w górę, skomentujesz poniżej nawet jakiś prosty komentarz dla zasięgów. No i oczywiście najważniejsze, subskrybujesz kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Z góry dziękuję. Ja się nazywam Szymon zeifert z kwadransdlagitary.pl. Do zobaczenia w kolejnych filmach.